Dzisiaj odkryję historię zwierzaków. Ona nie chce ze mną grać, bo podobno nie lubi Pet Story, a to jest moja ulubiona gra. Bo jest o piesełach. Nawet piszę Pet Story. Ten zwierzak. O, to ja ten szary piesek. Pozbieram te kości. O, zaraz skoczę. Dobra. Halo. Dobra, tutaj. Oj. Hop. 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 Hop, hop. Oj, Sesu. Ja sobie chcę pozbierać kości. Jeszcze. Biorę Miłkę CL. Ja już idę do auta. A co się stanie, jak nie wsiądę? Nie wsiadam, haha, nie wsiadam. Nie muszę wsiadać, nie muszę wsiadać. Oj. <laughs> Nie mogę wysiąść. <laughs> O. Nigdy tego nie wybrałam. To to wybrałam. Bo chyba jakaś aktualizacja. Bo się nie dało wybierać. Co? Z okazji Halloween. Hop, hop, hop. Nikt mi nie zbiera kości. La, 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 la. Moje ulubione Moje ulubione. O, wow. O co chodzi? Ja się boję. O, ja nawet tego nie czytałam. O. Już się boję tego pet story. DC on i for jest. O co chodzi? Ja widzę to samo co wy. I co? Oj, och, no very, not they very and gra went to get back to alligator let see the I call that has to be Harry. Tylko tyle mi się... Nie boję się. Może tu coś wykopię. Klucz! <laughs> Od razu trafiłam na klucze. Coś strasznego mnie czeka, jak widać. Zabiję ich! Będę walczyć. Czemu tu stoisz? Boję się, co im? Nie mam tu jedzenia. Och, jest tamten. Jestem gotowa na atak.
Merwizi Candy Hop and Gry B T H On M on V is and go in B M I B E but and fer fer ver not heil meto. Ale nudzi mi się ich to, więc się położę. Halo, nudzi mi się, róbcie coś. Ej, Celina, pomóż mi. Jak się stąd wydostać? Nie. No bo jest tu jeden piesek taki, co się tak nazywa. O kurde. Co tam jest? Jakieś cukierki. Zbiorę se. Chyba im chodziło, żeby zbierać te cuksy. A ja lubię cuksy. Mam jeszcze tamto, tylko wezmę sobie cuksy. Cuksy. O, nie. Gdzie jeszcze są cuksy? Halo, cukierki. A, za robuxy. A nawet jednego nie mam. Oj! Hop. Dobra. O, i tu. Hop. I chyba wiem. I jeszcze chyba... A dobra, już tam byłam, więc chodźmy na górę. Hop, hop, hop. Zaraz znajdę cukierki. Cukier! O, tu jeszcze jeden cukierek. Zebrałam wszystkie cuksy. Uff. Gdzie oni są? Halo. Oj. Ale się boję. To już wszystko na ten odcinek, bo się za bardzo boję, więc bye bye.